Cześć! Jesteśmy dzisiaj w recepcji biurowca Quorum D, w którym chcemy Ci pokazać fantastyczne biuro o powierzchni około tysiąca stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, które jest dostępne do podnajmu. Chodźmy je zobaczyć. Jesteśmy już na powierzchni najmu, która charakteryzuje się unikalnym designem. To interesujące biuro można podzielić na dwa moduły, jedno około pięciuset metrów i drugie około sześciuset pięćdziesięciu. Cała powierzchnia podzielona jest na gabinety dla zespołów, open space'y, salki spotkań, co umożliwia efektywną pracę w nowoczesnym biurze. Ogromnym wyróżnikiem tej powierzchni jest to, że łączy w sobie loftowy charakter przestrzeni z nowoczesnym standardem technicznym.